Dzień dobry. Przeszło 4 miesiące minęło od ostatniego mojego filmu na YouTube. No i przez ostatnie 4 miesiące już Wam mówię, że to robiłem sobie plany, scenariusze, co zrobię w następnym odcinku i w następnym, i w następnym, co bym chciał pokazać, co bym chciał przetestować, chciałbym zrobić to, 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 to. No i rzeczywistość okazała się bardziej okrutna i moje plany, że tak powiem, legły w gruzach, wszystko poszło do kosza, bo to nie można, że tak powiem, nic zaplanować, bo mamy lockdowny na żądanie i po prostu no jest tak, jak jest. Dobrze, to zrobimy taki odcinek z marszu, bo zakupiłem sobie nowy sprzęcik. Taki oto nożyk. Już to jakoś tło pokażę. Na tyle nie wiem, czy to tło złapie. O, to jest taki nożyk KM do obrabiania wewnętrznej części szyjki łuski. Jeżeli tu zobaczycie, to tutaj te blaszki służą do oporu, czyli to jest regulacja głębokości obrobienia wewnętrznej. O, tu się chyba nawet odbija taki refleks od tego. Tu stworzył się taki fajny, ostry stożek. Ostry w sensie kąt tutaj tego nożyka w porównaniu do tego, którego używałem wcześniej, jest zupełnie inny. Ten jest bardziej taki ostry. I ten pocisk, jak on się układa w łusce, pocisk, który osadzamy w łusce, zaraz wezmę jakiś pocisk, to on tu się elegancko układa w łusce. On bardzo ładnie tu wchodzi. Bardzo możliwe, że przez to, tylko teoria jest moja, nie, ja jeszcze tego nie, że tak powiem, nie elaborowałem na tym. Po prostu na razie to kupiłem i sobie sprawdzę, jak to obrabia. Ten pocisk bardzo możliwe, że będzie równiej osadzony niż ten zwykły, przy zwykłym nożyku. Dlatego, że dlaczego? Tu mamy też kąt bardzo ostry. W każdy pocisk mniej więcej, chyba każdy, lub większość, które mają boat tail, mają taki, że tak powiem, kąt z tyłu, który bardzo ładnie tutaj pasuje do osadzenia. Nie wiem, czy to widać. Pokażę Wam zdjęcie.
I on sobie ładnie wchodzi w ten lejek. Druga sprawa to jest taka, że już Wam pokazuję, zobaczcie, ten nożyk, jak tu mamy, to on jest osiowo ustawiony tutaj przez otwór zapałowy, tym pinem tutaj, i nie ma możliwości, żeby ten nożyk nam tutaj pływał. Czyli ten stożek, który tutaj wytworzymy, ten lejek, będzie z każdej strony równy. A w momencie, kiedy obrabiamy tym zwykłym, standardowym nożykiem, no to zawsze możemy jakiś wykonać ruch łuską albo ruch tym nożykiem i z tej strony kąt będzie bardziej otwarty, z tej będzie bardziej ostry. No i w tym momencie, że tak powiem, pocisk będzie się osadzał w ten sposób. Nie prosto, tylko będzie się osadzał w ten sposób. Sprostuje się potem w szyjce łuski, ale jego osadzenie będzie już takie no nierówne. Bardzo możliwe, że to będzie wpływało jakoś na ten zacisk łuski, bo jeżeli w pierwszej fazie ten pocisk będzie wchodził pod skosem, to będzie tą szyjkę rozpychał w nierównomierny sposób. A jeżeli on będzie wchodził prosto, w prosto obrobioną tą szyjkę, ten lejek, to jest tylko teoria. Dopiero co kupiłem to narzędzie, to jest taki jakby chwalipost, że mam, że kupiłem coś nowego sobie. Aczkolwiek wykonanie tego jest bardzo, jak zwykle z tej firmy z KM-a, jest bardzo, bardzo wysokiej jakości. No i pomysł to jest bardzo pomysłowy. Ja o tym, że tak powiem, nie ukrywałem, że ten nożyk na początku, zanim kupiłem ten, przerobiłem, lutując tutaj na srebro właśnie sobie pin, który przechodził właśnie przez otwór zapałowy. To był taki jakby koniec mojego poprzedniej mojej serii. I ten nożyk miał tutaj, ja zrobiłem nawet zdjęcie, może Wam pokażę, jak to wyglądało. <clears throat> Jednak nie było tutaj regulacji głębokości tej obróbki. No i ten kąt był troszeczkę większy tutaj w tym. Tutaj mamy regulację głębokości tej obróbki, mamy pin, mamy ładne 6 nożyków z bardzo ostrym kątem. Jeżeli chodzi o mnie, to chyba mogę polecić to Wam takie narzędzie, bo Dobrych narzędzi nigdy za dużo. Szczególnie do elaboracji, jeżeli chcemy robić to dobrze i żeby ta amunicja była precyzyjna, powtarzalna, tak? Bo do tego dążymy, żeby amunicja była powtarzalna, czyli wszystkie łuski są strymowane na ten sam, że tak powiem, na samą długość. Wszystkie łuski są na przykład, dobra, weźmiemy tą. Wszystkie łuski mają zaciśniętą szyjkę tym samym bushingiem, na tą samą głębokość. Wszystkie łuski mają tą samą grubość szyjki. Także zacisk będzie na szyjce pocisku będzie ten sam, siła osadzenia będzie ta sama. Jeżeli mamy powtarzalną naważkę, to i prędkość wylotowa naszego pocisku będzie taka sama. Jeżeli będzie powtarzalna prędkość, jeżeli nie będziemy robić błędów, to nasze skupienie na tarczy będzie o wiele lepsze. Nie mówię, że idealne, że będzie jedna dziurka, ale do tego dążymy. Także w dzisiejszym odcinku króciutkim to było tyle. Dziękuję za wszystkich subskrybentów i za tych, którzy są ze mną od początku, i za tych nowych. Na chwilę obecną patrzyłem, było 400. Dziękuję za wszystkie pytania, na które mogę odpowiedzieć. To jest bardzo fajne, że taka interakcja jest między oglądającym a tym, który tworzy film. Także dziękuję jeszcze raz i za wszystkie kciuki w górę. Także zapraszam do następnego odcinku, który mam nadzieję, że się niebawem ukaże. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja, że tak powiem, za naszymi oknami. Także życzę Wam wszystkim zdrowia i do następnego odcinka. Cześć!